A tutaj jest to, co mi się najbardziej w Hiszpanii podoba. Na ulicy są drzewka i na nich wiszą pomarańcze. To po prostu, no, dla mnie to jest coś pięknego. Ja pamiętam, jak zaczęłam pracować na Islandii i te miejscowe kobiety, takie lepiej sytuowane, opowiadały, że wszystkie miały swoje domy w Hiszpanii, nie wiem akuratnie czy w Torrevieja, i opowiadały, jak to jest, jakie to jest wspaniałe uczucie wyjść do ogrodu i zrywać pomarańcze. I ja to tak sobie myślałam, może ja też kiedyś będę miała coś w Hiszpanii, no i mam. Wprawdzie nie rosną w ogrodzie pomarańcze, ale są. <laughs> O, taka jestem głodna, już jest późno. Nie wiem, czy jeszcze ta moja ciastkarnia jest otwarta, ulubiona. Mają tylko bezglutenowe rzeczy. To chyba jedna, jedyna taka. Nazywa się Coffee&Toffee. Och, jakie dobre ciastka bezglutenowe. Na jakimś takim cieście <laughs> francuskim bezglutenowym. Jedno ciastko zjadłam z serem i z bekonem, a drugie z jabłkami na słodko. Kakałko. Jest już 6. godzina. Już się ciemno robi. Chyba muszę powoli zbierać się do domu. Pójdę jeszcze raz zobaczyć na nabrzeżu, jak to wygląda. O, pyszne te ciasteczka są. Też już widzę świąteczne dekoracje. Jeszcze tak nie widać.
A, oni będą tym samochodem, no zobacz, porzucone chałupy.
Proszę, ile ludzi jest wieczorem tutaj. Nawet nie jest bardzo zimno. Dekoracje świąteczne widzę też tutaj. Tu jest coś ciekawego, jest mnóstwo gołębi. I tam pan siedzi na tej kamiennej ławie i wokół siebie ma mnóstwo gołębi.